Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Biznes bez pułapek. Dziś porozmawiamy o jednym z kluczowych, choć często pomijanych aspektów inwestowania w nieruchomości, czyli o podatku od towarów i usług przy inwestowaniu w nieruchomości. Od razu powiem, że to nie jest temat wyłącznie dla księgowych. To temat, który może zdecydować o opłacalności całej inwestycji. Wiedza, która oszczędza Twój czas i pieniądze. Witaj w podcaście Biznes bez pułapek. Nazywam się Maria Kotaniec-Godlewska. Jestem radcą prawnym wspierającym przedsiębiorców w kwestiach podatkowych i prawnych. Jeżeli chcesz skutecznie zarządzać finansami swojej firmy i unikać kosztownych pułapek, ten podcast jest dla Ciebie. W zwięzłych 10-20 minutowych odcinkach dostarczam konkretną wiedzę o biznesie, podatkach i nieruchomościach. Nowe odcinki publikuję co tydzień. Zapraszam do słuchania. Warto zacząć od początku, czyli należy zastanowić się, kto kupuje daną nieruchomość. To, kto kupuje daną nieruchomość, ma ogromne znaczenie. Inaczej będzie wyglądało bowiem rozliczenie VAT u przedsiębiorcy, który już działa aktywnie i wykonuje czynności opodatkowane, a inaczej u kogoś, kto dopiero planuje wejść na rynek i nie ma jeszcze sprzedaży opodatkowanej podatkiem od towarów i usług. Kolejnym zagadnieniem jest to, czy jesteście czynnym podatnikiem VAT, czy też korzystacie ze zwolnienia. To ustala Wasze uprawnienia do odliczenia podatku i wpływa na sposób rozliczenia zakupu. Trzeba też zwrócić uwagę na to, co dokładnie jest przedmiotem zakupu. Czy jest to grunt zabudowany, niezabudowany, a może grunt z budowlami. Różnice w opodatkowaniu są bardzo konkretne. Mogą wpływać na cenę, wysokość podatku oraz to, czy VAT w ogóle wystąpi. Nie zapominajmy również o celu zakupu. Jeżeli nieruchomość ma służyć czynnościom opodatkowanym podatkiem od towarów i usług, na przykład będzie wynajmowana firmom, to wtedy macie prawo do odliczenia podatku naliczonego. Ale jeżeli wynajmujemy lokal mieszkalny osobom prywatnym, to ten cel na cele mieszkaniowe podlega zwolnieniu z VAT i tym samym nie mamy prawa do odliczenia VAT przy zakupie. Przykład. Mamy najem zwolniony i najem opodatkowany. Mamy prawniczkę Martę, która kupuje mieszkanie w dużym mieście i ma ona dwie opcje. Pierwsza to najem studentce na cele mieszkalne. Taki najem jest zwolniony z VAT, więc Marta nie ma prawa do odliczenia VAT-u z faktury na zakup mieszkania. Druga opcja to Marta podejmuje decyzję, by przerobić mieszkanie na apartament na doby i będzie świadczyć usługi najmu krótkoterminowego turystom. Taki najem podlega opodatkowaniu VAT. W tym przypadku będzie Marta mogła odliczyć cały VAT z faktury zakupu. A co jeżeli inwestycja służy zarówno czynnościom opodatkowanym, jak i zwolnionym? Wtedy musimy zastosować proporcje. I tutaj sygnalizuję, że należy znać artykuł 90 ustawy o podatku od towarów i usług, bo właśnie tam jest mowa o tak zwanej strukturze sprzedaży. Na jej podstawie określicie, ile VAT-u faktycznie możecie odliczyć. I tutaj warto dla wyjaśnienia posłużyć się przykładem. Mamy firmę zarządzającą lokalami usługowymi i mieszkalnymi. Powiedzmy, że jest to firma ProLokal. Kupuje dużą nieruchomość, której zamierza urządzić biura do obsługi klientów, jak również pomieszczenia do najmu. W poprzednim roku firma zarabiała głównie na najmie mieszkań, który podlega zwolnieniu z VAT.
Oraz w mniejszym zakresie na najmie lokali usługowych, które podlegają opodatkowaniu. Gdy spojrzymy na proporcje sprzedaży, to było to 25% przychodów z działalności opodatkowanej VAT, więc firma mogła odliczyć tylko 25% podatku VAT związanego z nabyciem i remontem tej nieruchomości. Jeżeli ta firma ProLokal w przyszłym roku zwiększy udział przychodów z lokali usługowych, to po zakończeniu roku będzie mogła zaktualizować proporcje i skorygować odliczenie VAT. Oczywiście tylko w ramach limitów rocznych przewidzianych przez ustawę. Kolejny przykład to zakup lokalu na firmę, a cele prywatne. Mamy sytuację, w której mamy na przykład panią architekt, która kupuje apartament i zgłasza, że będzie go wykorzystywać na potrzeby działalności, na przykład do spotkań z klientami, prezentacji projektów i prowadzenia konsultacji. Faktura za zakup zawiera VAT, który pani Anna chce odliczyć. Urząd Skarbowy może jednak sprawdzić, czy apartament rzeczywiście służy celom firmowym, czy może Anna tam głównie mieszka. Jeżeli się okaże, że jest to drugie, to nie będzie prawa do odliczenia podatku od towarów i usług. W tej sytuacji kluczowe jest udowodnienie, że nieruchomość została realnie wprowadzona do majątku firmowego i jest wykorzystywana w działalności gospodarczej. Przykładowo umowy z klientami, spotkania biznesowe, strona firmowa z tym adresem, wszystko to może być pomocne przy ewentualnej kontroli. I jeszcze jedna ważna sprawa. Od kogo tą nieruchomość kupujecie? Jeżeli sprzedawca, który sprzedaje Wam grunt, nieruchomość, mieszkanie, nie prowadzi działalności gospodarczej, to cała ta transakcja nie podlega opodatkowaniu i nie dolicza się do ceny VAT i nie wystawia się faktury. Wtedy w grę wchodzi podatek od czynności cywilnoprawnych, powszechnie zwany jako PCC, który płaci kupujący. Ale jeżeli taka osoba błędnie doliczy VAT, to Wy jako kupujący nie macie prawa do odliczenia i zostajecie z problemem. Załóżmy, że pani przedsiębiorczyni Alicja kupuje halę magazynową od osoby fizycznej, która nie prowadziła działalności gospodarczej. W takiej sytuacji sprzedający nie wystawia faktury z VAT-em. Strony zawierają zwykłą umowę sprzedaży u notariusza. Alicja nie ma podstaw, żeby odliczyć VAT, bo go po prostu w tej transakcji nie było. Musi natomiast pamiętać o podatku od czynności cywilnoprawnych, który wynosi 2% wartości transakcji i obciąża ją jako kupującą. A co ze zwrotem podatku od towarów i usług? Jeżeli w danym okresie mamy więcej podatku naliczonego, czyli tego z faktur zakupowych, niż należnego, czyli tego z faktur sprzedażowych, to możemy zrobić kilka kroków z tą powstałą różnicą. Możemy po pierwsze przenieść VAT naliczony na kolejny okres, aby pomniejszyć przyszłe rozliczenia VAT-owskie, albo wystąpić do Urzędu Skarbowego o zwrot na nasz rachunek bankowy. Możemy wnioskować o zwrot nawet wtedy, gdy nie mamy w ogóle sprzedaży, czyli w przypadku, kiedy w ogóle nie wykonywaliśmy żadnej czynności opodatkowanej. Tutaj mamy istotne znaczenie, jeżeli chodzi o terminy zwrotu VAT, bo standardowy to jest 60 dni od momentu złożenia deklaracji. W tym czasie fiskus może wydłużyć ten termin, jeżeli chce zweryfikować Wasze rozliczenia. Są jednak przyspieszone terminy, na przykład 40 dni, jeżeli spełnimy warunki z ustawy, na przykład korzystamy wyłącznie z faktur ustrukturyzowanych. Kolejny przykład to jest 25 dni, ale musimy spełnić tutaj kilka konkretnych warunków, na przykład faktury muszą być zapłacone przelewem lub gotówkowe, nie mogą przekraczać 15 tysięcy złotych łącznie.
Poza tym musicie być VAT-owcem aktywnym przez co najmniej 12 miesięcy i regularnie składać deklaracje. A jeżeli nie wykonujecie żadnej sprzedaży w danym okresie, to Urząd Skarbowy ma nawet 180 dni na zwrot, chyba że złożycie zabezpieczenie majątkowe. Wtedy termin skraca się z powrotem do 60 dni. I tutaj zwracam uwagę na nowość. Od niedawna można uzyskać również zwrot VAT w 15 dni. Jest to opcja dla podatników spełniających bardzo konkretne wymogi. I to jest zagadnienie na osobny odcinek. Zwracam też jeszcze uwagę na korektę dziesięcioletnią. O co tutaj chodzi? Jeżeli kupujecie nieruchomość i odliczacie VAT, to pamiętajcie, że to nie jest koniec historii. Od momentu oddania nieruchomości do użytkowania zaczyna się dziesięcioletni okres obserwacji. Dlaczego to jest takie ważne? Na przykład w czwartym roku od zakupu zmieniacie sposób wykorzystania lokalu z działalności owatowanej na czynności zwolnione z VAT. To część podatku, który odliczyliście przy zakupie, trzeba będzie zwrócić. Korekty dokonuje się raz w roku, zawsze po 1/10 odliczonego podatku. Podobna sytuacja występuje, gdy na przykład sprzedajecie nieruchomość przed końcem 10 lat. Jeżeli sprzedaż będzie opodatkowana, to tutaj nie ma problemu i nie trzeba nic korygować. Ale jeżeli sprzedajecie lokal na zwolnieniu z opodatkowania, a wcześniej odliczyliście VAT naliczony, to VAT należy skorygować proporcjonalnie do liczby lat, które zostały do końca 10-letniego okresu. Zwracam uwagę, że ta korekta dotyczy nieruchomości, które stanowią środki trwałe, a więc są majątkiem firmy i mają wartość powyżej 15 tysięcy złotych. Choć od Nowego Ładu już nie można amortyzować mieszkań, to w zakresie podatku od towarów i usług przepisy te nie zostały w ogóle zmienione. A co w przypadku, kiedy jedna nieruchomość służy i firmie, i nam prywatnie? Tutaj robi się ciekawie. Prawo pozwala nam odliczyć VAT tylko w takim zakresie, w jakim nieruchomość jest faktycznie wykorzystywana do działalności. Czyli jeżeli masz lokal, w którym działa Twoje biuro, ale używasz też jego części jako na przykład prywatnej siłowni albo pokoju gościnnego, to musisz ustalić proporcje. I właśnie na tej podstawie odliczasz VAT. Ustawa mówi, że używanie nieruchomości do celów prywatnych może podlegać opodatkowaniu, jeżeli wcześniej odliczyliście VAT przy zakupie. W praktyce jednak często stosuje się przepisy o korekcie, czyli nie naliczacie VAT-u od używania, tylko korygujecie pierwotne odliczenie. Dodatkowo, jeżeli w trakcie tych 10 lat zmieni się sposób wykorzystania nieruchomości, na przykład zaczniecie wynajmować ją na cele prywatne, to również musicie dokonać korekty podatku naliczonego. A co w przypadku, kiedy następuje zmiana przeznaczenia towarów handlowych i surowców? Co z korektą? Tutaj zwracam uwagę na to, że nieruchomości w ustawie o VAT są traktowane jako towar. Więc jeżeli mamy do czynienia ze zmianą przeznaczenia, no to chodzi tutaj o takie sytuacje, kiedy zmieniamy przeznaczenie danego towaru, czyli sprzedajemy go w ramach działalności opodatkowanej, a jednak zaczynamy go używać do czynności zwolnionych, na przykład wynajmujemy na prywatne cele mieszkaniowe. Jeżeli mamy do czynienia na przykład z firmą, która flipuje nieruchomościami, to przy zakupie materiałów i usług budowlanych odliczyła ona VAT, bo wszystko miało być na sprzedaż podlegająca opodatkowaniu VAT. Jednak mieszkanie nie udało się sprzedać, więc właściciel zdecydował się je wynająć na cele mieszkaniowe.
No i tu pojawia się problem, ponieważ najem na cele mieszkaniowe jest zwolniony z VAT, a ta firma wcześniej odliczyła podatek naliczony. Wtedy trzeba zrobić korektę i oddać tę część VAT-u, która dotyczy tego konkretnego lokalu. I należy to zrobić w miesiącu, w którym doszło do zmiany przeznaczenia, czyli w pierwszym miesiącu, kiedy najemca się wprowadził. Przejdźmy do kolejnej kwestii, czyli kiedy powstaje prawo do odliczenia VAT. Zasadniczo prawo do odliczenia powstaje w tym okresie rozliczeniowym, w którym u sprzedawcy powstał obowiązek podatkowy. Na przykład przy sprzedaży nieruchomości, gdy dochodzi do wydania lokalu lub gruntu. Wyjątkiem są tutaj zaliczki, które są bardzo powszechne, jeżeli chodzi o obrót nieruchomościami. Jeżeli wpłacacie zaliczkę, a deweloper wystawia fakturę zaliczkową, to możecie odliczyć VAT już w tym momencie, bez czekania na odbiór nieruchomości. Samo prawo do odliczenia to jest jedna część, natomiast możliwość techniczna odliczenia to jest drugie. Ustawa o VAT mówi o tym, że można odliczyć VAT dopiero w deklaracji, którą złożysz po otrzymaniu faktury. No to tutaj to jest troszeczkę tak jak z prezentem. Możemy go dostać na urodziny, ale otwieramy dopiero po powrocie z imprezy do domu. Jeżeli chodzi o odliczenie VAT, no to mamy 3 miesiące, jeżeli rozliczamy się miesięcznie, albo 2 kwartały, gdy jesteśmy na kwartalnym rozliczeniu VAT, żeby to zrobić bez cofania się. Po tym czasie wciąż można odliczyć VAT, ale trzeba cofnąć się do deklaracji z danego okresu. A jeśli zapomnimy na dłużej, wtedy mamy nadal 5 lat od początku roku, w którym powstało prawo do odliczenia. I znów trzeba wrócić do przeszłości i złożyć zaległą korektę. A co w sytuacji, kiedy robimy zakupy przed rejestracją jako podatnik VAT czynny? Czy wtedy VAT nam przypada? Zdecydowanie nie. Jeżeli kupujesz coś z zamiarem prowadzenia działalności gospodarczej, nawet jeżeli jeszcze nie złożyliście formularza VAT-R, to nadal macie prawo do odliczenia VAT. Musicie tylko wykazać, że ten zamiar był od początku jasny. Przykład z życia. Mamy panią Anię, architekt, która w maju 2024 kupiła komputer, oprogramowanie i nowoczesne biurko do pracy. Wtedy jeszcze nie była zarejestrowanym podatnikiem VAT. Nie miała nawet zarejestrowanej działalności gospodarczej. Natomiast w czerwcu już ruszyła z firmą pełną parą i zarejestrowała się również do VAT. Z datą wsteczną od maja. Teraz może złożyć deklarację VAT za maj i wykazać podatek naliczony do odliczenia albo do zwrotu. Musi tylko pamiętać o wskazaniu tej wcześniejszej daty rozpoczęcia działalności w formularzu VAT-R. Ważne jest to, że jeżeli jesteście w takiej sytuacji, to nie warto zwlekać z rejestracją. Najlepiej zarejestrować się zaraz po otrzymaniu pierwszej faktury, na przykład od dewelopera czy sklepu z wyposażeniem biura. Zwracam też uwagę na taką kwestię dotyczącą zakupów dokonywanych podczas zawieszenia działalności. Wielokrotnie zdarza się, że podatnicy myślą, że zawieszenie działalności to jest koniec gry i brak możliwości odliczenia VAT. Tymczasem, jeżeli w tym czasie robicie zakupy do przyszłej działalności opodatkowanej, to nadal powstaje możliwość do odliczenia VAT-u. W przypadku zawieszonej działalności gospodarczej, no to fiskus ma 180 dni na zwrot, w razie czego można przenieść ten podatek na kolejne okresy rozliczeniowe. Tu liczy się cel. Jeżeli zakupy mają służyć przyszłej działalności opodatkowanej, to prawo do odliczenia jest jak najbardziej aktualne.
Mamy też taki dylemat: VAT czy zwolnienie. Robert pracuje na etacie w dużej firmie, ale w międzyczasie kupił lokal w inwestycji kondo z zamiarem najmu turystom. Zanim jeszcze zarejestrował działalność, wpłacił zaliczkę i dostał fakturę z VAT. Teraz ma wybór: albo zarejestruje się do VAT i odzyska podatek od zakupu, ale będzie musiał doliczać 8% VAT do usługi krótkoterminowego zakwaterowania, albo zostanie na zwolnieniu. Tutaj zwracam uwagę na limit 200 tysięcy złotych rocznie. I nie odzyska on VAT z faktury. Wszystko zależy od kalkulacji. Warto przeliczyć, co się bardziej opłaca, bo zwrot VAT z ceny zakupu to nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych różnicy. Jak widzicie, rozliczenie podatku od towarów i usług przy inwestycjach w nieruchomości to nie jest temat łatwy i taki do przeskoczenia. Warto go zrozumieć przed podpisaniem aktu notarialnego. Czasem jedno postanowienie w umowie, jeden szczegół w planie inwestycji może decydować o tym, czy odliczymy 0, 30 albo 100% podatku od towarów i usług. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku podcastu Biznes bez pułapek. Jeżeli chcecie więcej praktycznych wskazówek, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i dania kciuka w górę. Bardzo mi zależy, by wiedza, którą tutaj się dzielę, poszła dalej w świat. Jeżeli chcecie ze mną zostawać w większym kontakcie, to zapraszam Was również do zapisu na mój newsletter na stronie www.mklegal.eu. W komentarzu pod tym odcinkiem znajdzie się również link do umawiania spotkań razem ze mną. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie również ocenę i recenzję w swoich aplikacjach podcastowych. Jeżeli chcielibyście mnie znaleźć na innych platformach, no to ja działam na LinkedInie, na Facebooku, Instagramie i TikToku jako Maria Kotaniec-Godlewska. W kolejnym odcinku opowiem więcej o tym, jak optymalnie zaplanować zakup nieruchomości do działalności. Do usłyszenia.